Witam podróżników i przyszłych obieży świata. Kolejny etap podróży dookoła świata, Dziki Zachód. Flagstaff, Sedona, w okolicy której nakręcono około osiemdziesiąt procent westernów. Grand Canyon, Park Narodowy Zion, Monument Valley, Kraina Pomników, ale też zwana Krainą Marlboro, ze względu na słynne reklamy z kowbojem na pięknym koniu na tle niesamowitych kształtów skał. Kowboj oczywiście z papierosem Marlboro. Nawiasem mówiąc, aktor, który reklamował te papierosy, zmarł podobno na raka płuc. Nad Grand Canyonem latałem helikopterem. To niesamowite przeżycie. Uwaga, w zimie okolice Grand Canyonu i Grand Canyon może być zasypane śniegiem. Spotkał się z tym problemem mój syn z rodziną. Sedona. Sedona, tak. Trudno oderwać oczy od tego widowiska tutaj. Fantastyczne. Jesteśmy w Arizonie. Sedona, Czakram, tak. Już naprawdę ostatni obrazek. A to po prostu pomnik konia. A tu tańczący osadnicy. Jak przegonili Indian Navajo, to właśnie sobie tańczyli. Żeby nie te stojące samochody, to byłoby piękne westernowe miasteczko. Ale teraz zamiast koni, to, to konie mechaniczne. W wejściu do sklepu z pamiątkami konik i pies. No tu jest pokazane wszystkie westerny, które były w tej okolicy kręcone. No, powiedziałbym, że większość westernów było tu kręconych. No tutaj wszyscy czołowi aktorzy kręcili. O, to właśnie obrazek na, na tle tej skałki. Mam zdjęcie prawie w tym samym. Jeszcze Sedona w zachodzącym słońcu. No tutaj nakręcono podobno osiemdziesiąt procent westernu. Bye bye Sedona.
No i jeszcze ten mostek westernowy. Ostatni symbol westernów w Sedonie w zachodzącym słońcu. Grand Canyon, przełom rzeki Colorado, długości około czterysta czterdzieści kilometrów, szerokość od ośmiuset metrów do dwudziestu dziewięciu kilometrów w najszerszym miejscu. Najgłębszy rejon to ponad tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów poniżej krawędzi. Jeden z cudów światowej natury. Fantastyczny widok. Duży płaskowyż i nagle olbrzymie pęknięcie ziemi, które zatrzymało konkwistadora Cardenasa, który uważany jest za pierwszego Europejczyka odkrywcę Grand Canyonu. No, chyba będę skakał tam. Nie, nie będę skakał. Chociaż bardzo ładny widok. No i jeszcze jedna fotka. Tam rzeka Colorado sobie szemrze. A to tak zwany mały Canyon Colorado. To już jest, to są ziemie Indian Navajo. Tutaj z tyłu na, sprzedają różne pamiątki, może coś kupię. Ciekawostką jest obserwacja kierowców, którzy podróżują krainą Indian Navajo. Na granicy rezerwatu wszyscy gwałtownie hamują i jadą grzecznie szybkością poniżej czterdziestu mil, która tam obowiązuje. Z policjantami Navajo nie ma żartów. Można trafić nawet do aresztu. Mają własne sądownictwo. Drugą ciekawostką jest opinia, że dzięki szyfrowi i szyfrantom indiańskim z plemienia Navajo Amerykanom było łatwiej wygrać wojnę z Japończykami. Ten szyfr to zupełnie odmienny, niepowtarzalny język Navajo. Monument Valley, albo inaczej Marlboro, Marlboro Land, bo tak jak w Sedonie kręcili westerny, to tutaj kręcili reklamy Marlboro.
Straszny wiatr, ale ciepły, gorąco w pustyni. <laughs> A, gdzie? No i jeszcze ostatni obrazek. Navajo Monument Valley albo Kraina Marlboro. Tama Powella, Glen Canyon, rzeka Colorado. Praktycznie Amerykanie sobie Tama Colorado tutaj postawili się o to mało martwią. W pięćdziesiątym szóstym roku była to tylko pustynia. A teraz jest elektrownia tama i dzisiejsze miasteczko Page. Przy budowie tamy wykopali kamyczek ze śladami dinozaura. Wchodzimy do kanionu Antylop, a tu jest lista osób, które się potopiły, jak nagle spadł deszcz, w kanionie Antylop utopiły. Szwedzi, Amerykanie, Francuzi, w każdym bądź. Wejście do kanionu Antylop. Nie wiem, czy się zmieszczę. No na szczęście tutaj już troszkę szerzej.
Tam, w tamtą stronę padało trzy dni wcześniej i jak pokazywałem wam jezioro, że, że przy tym jeziorze, które zostało zalane, było dużo małych i wąskich wąwozów.
O, taki kanion. Taki kanion. Nie dla grubasów. Jeszcze jeden obrazek z kanionu Antylop. Jeszcze jedna pocztóweczka nad rzekę Colorado. Tam coś płynie. Coś karmią, widziałem, że coś płynęło. To jest tak zwana końska podkowa. Dlaczego się końska podkowa, no to widać. Tam na dole jakieś teczki. No, jesteśmy w restauracji Kanap. Kanap. No, żebyśmy byli pewni, jesteśmy na Dzikim Zachodzie, to to tak wygląda. Miasteczko Kanap, tu będziemy dzisiaj nocowali. No, tak zupełnie dzikiego zachodu, oprócz, żeby nie było stacji benzynowych. Samochodów oczywiście. Kanion Bryce'a. To panowi, panow, panu Mormonowi Bryce'owi owce ginęły. Tam śnieżek. A w ogóle to jest Ameryka. Od plaż Kalifornii. Jeszcze niedawno w, Ant- w kanionie Antylop gorąco. A tutaj, co prawda to już jest stan Utah mormoński, niedaleko Salt Lake City, ale tutaj jest śnieżek.
No, ale to jest dwa dwieście wysokość. Jak tam ta choineczka urosła, to z niektórych kształtów podobno wymyślono butelkę Coca-Coli. Jak bądź tak twierdzi, w takich hotelikach też żeśmy nocowali, ale generalnie nie wszystko jest co trzeba. Kanap, miasteczko Dzikiego Zachodu. A cóż to, a cóż to? A to są bizony. Daleko zapierniczają bizony. A cóż to, a cóż to? A to takie domki kempingowe. O, tu wejście do domku kempingowego. A tu taki indiański konik. Zion National Park. Zion, czyli Sion. A Sion to czyli po prostu raj. Tu jeszcze drzewka, ponieważ to jest bardzo wczesna wiosna, to tu jeszcze drzewka liści nie mają, ale tak sobie pionierzy, jak to zobaczyli, wyobrażali raj. Tu też kręcono wiele znanych westernów. Niektórzy tak ciasto spędzają. Zagadka. Wisi na ścianie i płacze. Sion, czyli Sion, rzeka Dziewicza. Tu dla turystów jest taka opowiestka, że jak pani wejdzie do tej rzeki, to odzyska dziewictwo. No ładnie wygląda, jak tu na drzewach są listy. Niedawno tam takie fajne jelonki biegły. No tu jesień, jak są te kolorowe liście tych drzew, to rzeczywiście raj. A to co? A to wiewiórka amerykańska. Jestem w Zion, czyli w raju. Jest tu co prawda zima, ale i tak jest bardzo miło. No, dzisiaj jemy w takim Pioneer Restaurant w Zion. Już jesteśmy w knajpeczce, będziemy za chwilę jedli. To jest czerwony pstrąg z Zion. Zjedliśmy czerwonego pstrąga w takiej historycznej restauracji. Oczywiście flaga musi być. Autentyczny stary cmentarz. Sami młodzi ludzie tu leżą, przy tym trzy osoby zabite przez Indian. To jest z tysiąc osiemset któregoś roku. Cmentarz osadników. Na szkarlatynę umarli, zabici przez Indian. No i takie dyfteria. O. No ten pan pożył siedemdziesiąt jeden lat. Opuszczone miasteczko na pustyni. No można tu zamieszkać od zaraz. A w dole rzeka płynie. Ono zostało opuszczone dlatego, że zostało dwa razy zalane. Tak to wyglądało za życia miasteczko. A co my tu mamy? Co my tu mamy?
Przyjechaliśmy do Las Vegas. O, tu jest nasz hotel. Oczywiście główna ulica jest jakaś kilometr stąd. I w nocy się wypuszczamy na podbój Las Vegas. No już wiemy, gdzie jesteśmy. Las Vegas w nocy. No tak to wygląda. Szaleństwo. No tak to. Tu, tu zgłupieć można. Tu jakby się ktoś pytał, to jest wieża Eiffla, tylko, tylko o połowę mniejsza niż w Paryżu.
See, you were a man of distinction, a real big spender.
Tańczące fontanny.
Good looking,
A to jest Bellagio.
Wouldn't you like to know?
No weszliśmy do pierwszego kasyna oczywiście z parasolkami. Widok ulicy, która się nazywa Tasiemka Główna. Weszliśmy do Pałacu Cezara, tu automaty. No, fontanna pod niebem. Tylko drobiazg, to niebo jest sztuczne. My jesteśmy w zamkniętej przestrzeni. Rzymska ulica, drobiazg, to jest wszystko sztuczne niebo. A tu taka galeria Mokotów, sklepy markowe. To już jest prawdziwa ulica. No tu jest szaleństwo, istne szaleństwo. No takie tutaj sobie różne dziwactwa są. Kolor kolorem, marmur marmurem pogania. Muzyka. A tu kolejne obrazki. A tu most Rialto wenecki, bo to kasyno się nazywa Wenecja. Kanały weneckie. Tu jest Pałac Dożów. Jak Wenecja, no to oczywiście gondole. Jak ktoś nie wierzy, że Wenecja, no to ma Wenecję, jaki problem? Jak Wenecja, to Wenecja. A co? Michał Anioł, takie sklepiki.
A tu znów Wenecja, dzień, uliczka Wenecji. To znów drobiazg, to jest sztuczny. Lodziarnia Wenecji, ulica Wenecji, niebo błękitne, wszystko pod gondolier, ulica i niebo błękitne, wszystko pod dachem. Lodziarnia, plac Świętego Marka, błękitne niebo i znów będę nudny. Wszystko pod Karaiby, statek piratów, tam plaża.
To, to skakuj tam i będę widział, gdzie jesteście, tylko jak
Zaraz jakieś show będzie, show czy nie show. Ach, jeszcze jeden obrazek szaleństw. Dalszy ciąg szaleństwa.
Now lean side to side, side to side. There you go, side to side, like that. Yeah, there you go.
A dlaczego to kasyno się Flamingo nazywa? No bo tu są flamingi. Po prostu. Widoczek. Dzisiaj pochmurnego Las Vegas. Tu już jesteśmy w Egipcie. Oczywiście Las Vegas, piramida. A żeby było wiadomo, że Las Vegas to taki ze złota, ze złota kasyno. Taką kolejką się jeździ za darmo po całym Las Vegas. Ona się, ma przystanki tylko pod kasynem. Jeszcze Excalibur. A tu się odbywają wszystkie największe walki bokserskie. M G M Grand. Tu ładny rzucik, bo już się słoneczko przebija przez chmury. Te palmy na tym złotym kasynie. Robię minę Sfinksa. No jesteśmy w środku piramidy. Tu to właściciel łańcuchami przypina, żeby mu nie ukradli. Tu nawet Nowy Jork jest. Dolina Śmierci. Od razu widać, że ten się jakoś zapóźnił na stacji benzynowej. Tu po prostu mieszkali sosz-, Szoszoni. Indianie Szoszoni, tak. Dolina Śmierci to białe, to ani lód, ani śnieg, tylko po prostu sól. Bo, ta, bo Dolina Śmierci to oprócz tego, że tu było, jest szczególnie latem bardzo gorąco, ponad czterdzieści stopni. Teraz na szczęście jest tylko dwadzieścia parę. Eee, to nie ma wody, bo to jest, to jest tak zwana bad water, czyli słona woda i ludzie umierali z powodu braku wody. To jest w ogóle depresja. Poniżej poziomu morza. Tu jest poziom morza. Alabama Hills. Tutaj nakręcano, jak zdobywano.
To tak wygląda danie w Stanach. Jesteśmy w Kalifornii. To jest wyciąg, tak, tak, to jest wyciąg narciarski w Kalifornii. Tak to wygląda. Sierra Nevada. Góry Sierra Nevada. O dwie godziny drogi stąd można być na plażach. To jest Kalifornia, to jest Ameryka. Jeden z obrazków Kalifornii. Jezioro, słone jezioro.
Tu w sześćdziesiątym trzecim jeszcze była woda.
To my chodzimy po dnie jeziora. Tego pięknego jeziora, które tu jeszcze w sześćdziesiątym trzecim roku było. To są tufy.
Woda do Los Angeles była zabierana.
Teraz na szczęście poszli po rozum do głowy. Pogranicze Kalifornii i Nevady, jezioro Tahoe. Zresztą to widać, Tahoe Queen. Statek się nazywa. Piękna miejscowość, tylko to jezioro jest strasznie zimne. Ma czterysta metrów głębokości. Tu nad, przed, znaleźli zastrzelonego ponad sto lat temu kowboja, który się zachował tak jak ten człowiek w Alpach. Pierwsza przebitka na Tahoe Queen. No, po drugiej stronie te góry ośnieżone to Squaw Valley. Jak ktoś nie pamięta, to olimpiada zimowa.